Wielce szanowni organizatorzy tej konferencji, sędziowie Naczelnego Sądu Administracyjnego z panem prezesem, panem profesorem Jackiem Chlebnym na czele, wszyscy wielce szanowni państwo z kraju i za granicą, uczestnicy tej konferencji, którzy już wedle godności i precedencji zostali tutaj przed chwilą przez pana prezesa, pana profesora przywitani. Mam wielki zaszczyt i honor w imieniu pana prezydenta Karola Nawrockiego, prezydenta Rzeczypospolitej, odczytać przesłanie, które kieruję z okazji tego wielkiego jubileuszu, który odbywa się w wyjątkowym, jak już pan prezes powiedział, miejscu, tutaj na Zamku Królewskim w Warszawie, wyjątkowym z punktu widzenia polskiej historii, ale także z punktu widzenia kształtowania się polskiego ustroju, z punktu widzenia kształtowania się polskiego systemu prawnego. Wielce szanowni Państwo, dzisiejsza konferencja przypomina nam o jednym z najważniejszych momentów w historii praw człowieka. siedemdziesiąt pięć lat temu, czwartego listopada tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku w Rzymie podpisano Konwencję o ochronie praw człowieka i podstawowych wolności. Stało się to zaledwie po dwóch latach od uchwalenia Powszechnej Deklaracji Praw Człowieka przez Zgromadzenie Ogólne Organizacji Narodów Zjednoczonych, do której konwencja odwołuje się w swej preambule. Sygnatariusze konwencji, pomni doświadczeń dramatycznych drugiej wojny światowej, mieli pełną świadomość, że ochrona praw i wolności człowieka stanowi fundament pokoju i sprawiedliwości. W preambule wyrazili głęboką wiarę właśnie w te wartości, uznając je za warunek trwałego pokoju i w Europie, i w świecie. Warto pamiętać o tym szczególnie dzisiaj, w czasach, gdy niektóre państwa rażąco naruszają zasady prawa międzynarodowego i odrzucają fundamenty ochrony praw człowieka. Wystąpienie Federacji Rosyjskiej z Rady Europy i wypowiedzenie konwencji w dwa tysiące dwudziestym drugim roku jest dramatycznym przykładem konsekwencji odrzucenia tych fundamentalnych, podstawowych wartości. Szczególnie wymowne jest to, że w dniu, w którym świętujemy rocznicę podpisania Europejskiej Konwencji, w Polsce niestety doświadczamy sytuacji, która zamiast wzmacniać praworządność, prowadzi nasz kraj ku niebezpiecznemu chaosowi.
Mam na myśli usilne, bezprawne próby podważania legalności powołań sędziowskich dokonywanych na podstawie obowiązującej ustawy o Krajowej Radzie Sądownictwa, ustawy przyjętej w pełnym procesie legislacyjnym, podpisanej przez prezydenta Rzeczypospolitej i zgodnej z konstytucją. Nie ma i nie będzie zgody prezydenta Rzeczypospolitej na tego rodzaju działania. Tym bardziej, że jasno i konsekwentnie prezentowałem swoje stanowisko w tej sprawie, zanim naród powierzył mi najwyższy urząd w państwie polskim. A skoro tak, to w istocie suweren w swej większości przesądził jednoznacznie i definitywnie, że nie zgadza się na chaos powodowany tym bezprawiem, gdzie jeden sędzia nie uznaje drugiego. Kwestionowanie statusu sędziów powołanych przez prezydenta Rzeczypospolitej w tej procedurze to brutalny atak na fundamentalną, konstytucyjną zasadę nieusuwalności, a w konsekwencji świadome godzenie w niezawisłość sędziów oraz niezależność sądów, które stanowią przecież gwarancję przestrzegania praw człowieka i zabezpieczenie podstawowych wolności. To także próba kwestionowania zwierzchniej woli narodu, który powierza każdemu kolejnemu prezydentowi wyłączną prerogatywę powoływania sędziów. To z mocy konstytucji i z mocy woli narodu, obywateli wyrażonej w wolnych, powszechnych, równych i bezpośrednich wyborach, prezydent Rzeczypospolitej ma w tej sprawie słowo ostatnie. Dlatego swego rodzaju segregacja sędziów na różne kategorie, w tym odmawianie wielu w ogóle statusu sędziowskiego, przywodzi na myśl najgorsze skojarzenia i w związku z tym tego rodzaju działania można określić mianem terroru bezprawia wprowadzanego pod hasłem przywracania praworządności. Terroru, który w rzeczywistości prowadzi do destrukcji i w istocie bezmiaru niesprawiedliwości. Dziś dotyka on sędziów Sądu Najwyższego i Polskiego Trybunału Konstytucyjnego, ale jutro będzie dotyczył sędziów Naczelnego Sądu Administracyjnego, z czego próbą już mieliśmy do czynienia, później kolejnych instancji sądów powszechnych i administracyjnych, A na koniec pewnie także wszystkich tych, którzy zostali powołani w poprzedniej procedurze i mają prawo orzekać, ale orzekali sędziami wyłonionymi zgodnie z obecnie obowiązującymi przepisami. To niestety prosta droga do paraliżu całego wymiaru sprawiedliwości i w konsekwencji prawdziwego braku praworządności. A wiemy doskonale, nie ma praw człowieka bez praworządności. Konstytucyjne podstawy statusu sędziów zostały potwierdzone, za co dziękuję w niedawnej uchwale Kolegium Naczelnego Sądu Administracyjnego, będącej reakcją na nielegalne wezwanie prokuratora generalnego próbującego niezgodnie z prawem doprowadzić do zaprzestania orzekania przez zgodnie z ustawami. W uchwale tej Naczelny Sąd Administracyjny jasno wskazał, że tryb powołania nie może być podstawą automatycznego kwestionowania bezstronności i niezależności sędziego. A właściwą przesłanką wyłączenia z orzekania pozostaje ocena indywidualna sędziego w konkretnej sprawie. Uchwała Kolegium Naczelnego Sądu Administracyjnego to bardzo ważny głos potwierdzający konstytucyjną zasadę niepodważalności statusu sędziów powołanych przez prezydenta. To próba stabilizacji systemu, rozchwianego przez część środowisk sędziowskich działających niestety z pobudek politycznych oraz przedstawicieli obecnej większości parlamentarnej. Społeczeństwo polskie ma prawo oczekiwać, że sądy, w tym sądy administracyjne, będą działać sprawnie, rozstrzygać sprawy obywateli, wspierać ich w dochodzeniu właśnie praw i rozwiązywaniu konfliktów. Obywatele mają prawo do pewności, że ich sprawy będą rozstrzygane przez sędziów niezawisłych, a więc nie ulegających żadnym, podkreślam, żadnym wpływom czy naciskom. Konstytucja jednoznacznie stanowi, że powoływanie sędziów jest wyłączną prerogatywą prezydenta Polski. Jako prezydent Rzeczypospolitej pozostanę strażnikiem tej zasady. Strażnikiem niezależności sądów, niezawisłości sędziów i ich nieusuwalności. Szanując międzynarodowe sądy i szanując międzynarodowe trybunały, musimy pamiętać, że szacunek ten powinien działać w obie strony.
Jego prawdziwym przejawem jest poszanowanie właściwości każdego organu i niewychodzenie poza ramy traktatowe czy te zakreślone konwencjami. Oznacza to, że ustrój sądownictwa w naszym kraju, w Polsce, zgodnie z Konstytucją Rzeczypospolitej, należy do wyłącznej kompetencji władz Rzeczypospolitej Polskiej. Nasz model powoływania sędziów, zwłaszcza do najwyższych instancji oraz trybunałów, ma w sobie element szczególnie wart podkreślenia. W procedurze tej uczestniczy albo Krajowa Rada Sądownictwa, organ konstytucyjny, którego członkowie są, przed którego członkami są przedstawiciele wszystkich rodzajów władz sądowniczej, ustawodawczej i wykonawczej, albo też, jak w przypadku obu trybunałów, Sejm Rzeczypospolitej. Warto przy tym zauważyć, że udział różnych rodzajów władz w procesie powoływania sędziów nie jest w Europie niczym nadzwyczajnym. W Niemczech sędziów Federalnego Trybunału Konstytucyjnego wybierają Bundestag i Bundesrat większością kwalifikowaną. We Francji w skład Rady Konstytucyjnej wchodzą osoby powołane przez prezydenta Republiki oraz przewodniczących obu izb parlamentu. W Hiszpanii to parlament wybiera część członków tamtejszej Rady Sądownictwa, a we Włoszech sędziowie Trybunału Konstytucyjnego powołani są zarówno przez prezydenta, parlament, jak i środowiska sędziowskie. Na tym tle polski model wyróżnia się szczególnym stopniem pluralizmu i różnorodności. W Krajowej Radzie Sądownictwa poza reprezentantami władz ustawodawczej i wykonawczej uczestniczą w istotnym zakresie także przedstawiciele środowiska sędziowskiego. Dzięki temu w sprawie kształtowania wymiaru sprawiedliwości głos mają wszystkie rodzaje władzy i to w sposób zrównoważony. To rozwiązanie zapewnia szeroką legitymację całego procesu, czyniąc go bardziej inkluzywnym i odpornym na dominację jednego tylko rodzaju władz. Mając powyższe na uwadze, mogę obiektywnie i stanowczo stwierdzić, że wiele krajów, z których pochodzą ci sędziowie europejskich trybunałów, którzy w sposób bezpodstawny ingerują swoimi orzeczeniami w kształt polskiego ustroju sądownictwa, mogłyby się uczyć i czerpać wzorce z obecnie obowiązujących w Polsce reguł i procedur powoływania sędziów. Dlatego obecnie konieczne jest przerwanie tego motywowanego niestety politycznie, nie mającego nic wspólnego z racjami prawnymi chaosu w polskim wymiarze sprawiedliwości. Chaosu, który osłabia nasze państwo i uderza w obywateli.
Nie można pozwolić, aby ten instytucjonalny bezład trwał w nieskończoność. Prowadzi to do co najmniej częściowego paraliżu obrotu prawnego i dalszego osłabiania zaufania społecznego do sądów i państwa w ogóle. Rolą prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej jest przecięcie tego stanu rzeczy w trosce o dobro całego państwa i ogółu jego obywateli. To zadanie trudne, wymagające przywrócenia pełnego ładu konstytucyjnego poprzez wskazanie drogi wyjścia z obecnego kryzysu ustrojowego. Ale jest to zadanie bezwzględnie konieczne. Tylko w ten sposób można odbudować zaufanie do wymiaru sprawiedliwości i zapewnić obywatelom pewność prawa, co, a co z tym związane, zabezpieczyć ich prawa i wolności. Ta odpowiedzialność ma w Polsce szczególny wymiar. Nasza historia pokazuje bowiem, że nawet w najtrudniejszych czasach naród polski potrafił zachować wierność ideałom wolności i sprawiedliwości. To dziedzictwo powinno inspirować nas także dzisiaj, w chwilach, gdy wymiar sprawiedliwości wymaga obrony i przywrócenia pełnej równowagi. Dlatego jako prezydent Rzeczypospolitej Polskiej w najbliższych tygodniach powołam Radę do spraw naprawy ustroju państwa. Jako historyk specjalizujący się w dziejach heroicznego oporu Polaków wobec dwóch totalitaryzmów, ale też po prostu jako obywatel mojego kraju, z prawdziwą dumą i satysfakcją myślę o wielkim sukcesie Polski, jakim było pokojowe obalenie komunistycznej dyktatury oraz powrót do grona wolnych państw i narodów Europy. Po wymuszonej przerwie w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć Polska znów, jak przez stulecia, uczestniczy w kształtowaniu europejskiej myśli prawnej. Znaczący udział ma w tym rodzima jurysprudencja oraz stojące na wysokim poziomie merytorycznym orzecznictwo polskich sądów, a szczególnie wyróżniających się pod tym względem sądów administracyjnych. Jestem przekonany, że przezwyciężenie trudności, o których nie mogłem tu nie wspomnieć, jedynie powiększy pulę doświadczeń i przemyśleń, z których w przyszłości będą czerpać teoretycy i praktycy prawa w Polsce i za granicą. Jeszcze raz dziękuję przedstawicielom Naczelnego Sądu Administracyjnego za organizację dzisiejszego uroczystego spotkania. Wyrażam nadzieję i oczekiwanie, że wątek ten znajdzie odpowiednie rozwinięcie podczas obrad tej wyjątkowej konferencji. Podpisał prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Karol Nawrocki. Dziękuję bardzo.